Ahoj, dnes si powiemy o wielkich nowinkach o Kingdom Come Deliverance 2, počítačowych požadavcích Battlefielda 7 a mizejčích platinowych hrach. No, pójdźmy na to. Wczoraj wieczorem zadebiutowała gra Kingdom Come Deliverance 2, czyli wyczekiwane RPG osadzone w średniowieczu od studia Warhorse. Sądząc po przyjęciu gry na Steamie, premiera ta okazała się bardzo udana. Rekord aktywności dnia premiery wyniósł 159 351 osób bawiących się równocześnie na Steamie. W przypadku pierwszej części najlepszy rezultat to tylko 96 tysięcy. Gracze ocenili produkcję bardzo pozytywnie, aż 92% użytkowników chwali ten tytuł. Kingdom Come Deliverance 2 znajduje się również na pierwszym miejscu listy globalnych bestsellerów w serwisie Steam. Duże zainteresowanie widać także w serwisie Twitch, gdzie transmisję z tą grą w najgorętszym momencie dnia oglądało ponad 467 tysięcy graczy równocześnie. Wczoraj wieczorem w ramach pokazu Spotlight firma Capcom ujawniła sporo nowych informacji dotyczących nadchodzącego Monster Hunter Wilds. Otrzymaliśmy przede wszystkim szczegóły kolejnych beta testów oraz zmniejszone wymagania sprzętowe w wersji PC. Pierwsza faza drugiej serii beta testów rozpocznie się w piątek 7 lutego o godzinie 4 czasu polskiego i potrwa do poniedziałku 10 lutego do 3:59. Kolejna szansa pojawi się już tydzień później, od 14 do 17 lutego w tych samych godzinach. Jeśli chodzi o nową zawartość drugiej serii testów, to głównym daniem będzie tu zadanie polegające na upolowaniu potwora Arkvelda. Ponadto gracze otrzymają dostęp do obszaru treningowego, gdzie będą mogli korzystać z różnych broni. Wraz z obniżonymi wymaganiami sprzętowymi gry pojawił się też specjalny benchmark, który pozwoli sprawdzić, czy wasz sprzęt uciągnie nadchodzącą produkcję. Można go pobrać na Steamie. Różnica w nowych zalecanych wymaganiach to przede wszystkim nieco słabsza karta graficzna. Aby zagrać w rozdzielczości 1080p i 60 fps z włączoną opcją Frame Generation, będziemy potrzebować RTX 2060, a nie RTX 2070 Super. Gra powinna też lepiej chodzić na nieco starszych procesorach. Jak się okazuje, fani obecnej konsoli Nintendo nie zostaną bez niczego po premierze Switcha 2, ponieważ firma planuje długie wsparcie dla jednej ze swoich najpopularniejszych platform. Jednocześnie firma ma być gotowa do walki ze skalperami, którzy również wyczekują premiery Switcha 2. Starszy sprzęt może być przez jakiś czas traktowany priorytetowo, co sugerują przecieki dotyczące kolejnych Pokemonów. Według doniesień nowa gra powstaje i w pierwszej kolejności przygotowywana jest właśnie wersja na oryginalnego Switcha, a dopiero jakiś czas później zostanie wydana edycja na Switcha 2. To może być spowodowane terminem premiery nowej konsoli, bo gra trafi na rynek szybciej. Dodatkowo Nintendo z pewnością chętnie wykorzysta pulę 150 milionów użytkowników. Dodatkowo rozmawiając z dziennikarzami, Shuntaro Furukawa poruszył też wątek skalperów. Zdaniem CEO firma wykorzysta nabyte doświadczenie, żeby przeciwdziałać procederowi. Nintendo chce uniknąć sytuacji, w której sprzętu zabrakłoby nawet dla pracowników firmy, jak miało to miejsce w przypadku najnowszych kart Nvidia.
Kilka dni temu studio Grinding Gear Games ogłosiło nowe wydarzenie w Path of Exile 1, które zastąpi ligę, bo ta z powodu prac nad drugą częścią gry została znacząco opóźniona. Teraz deweloperzy podzielili się z fanami pierwszymi szczegółami dotyczącymi wspomnianego wydarzenia. Zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią wprowadzi ono do gry nowe klasy Ascendencji. Jako małą zapowiedź twórcy przedstawili nam dwie z nich, a kolejne będą ujawniane przez kolejne dni. Pierwszą klasą jest Harbinger, przeznaczona dla postaci Witch. Z opisu wynika, że specjalizuje się ona w magii czasu, a także przywołuje sojuszniczych Harbingerów z ich świata, aby pomogli nam w walce. Drugą klasą jest Gambler, przeznaczony dla postaci Duelist. Jest ona skierowana dla miłośników ryzyka, którzy chcą doświadczyć najwyższych szczytów i potencjalnie najniższych upadków. Poza tym deweloperzy ujawnili jeszcze jedną nowość, którą jest tajemnicze okienko widoczne w urządzeniu do otwierania map Atlasu. Niestety nie zdradzili, do czego ono służy, ale gracze mają już swoje teorie. Duża część z nich uważa, że jest to miejsce na odpowiedniki relikwii znanych z mechaniki Sanctum. Dzięki nim moglibyśmy jeszcze bardziej wzmacniać przechodzone mapki.
Glorious things from a soul.
Twórcy Farming Simulatora 25 dość powoli rozwijają swoją najnowszą produkcję, ale udało im się dodać do gry kilka maszyn z Farming Simulatora 22 i pochwalili się też planami na dalszy rozwój tego tytułu. Z opublikowanych informacji wynika, że w pierwszym kwartale 2025 gracze otrzymają darmowe remastery map znanych z poprzednich odsłon. W najbliższej przyszłości twórcy wydadzą także patch 1.6 z kolejnymi poprawkami. W tym samym okresie gracze powinni spodziewać się pierwszej płatnej paczki do gry. Niestety jej zawartość wciąż pozostaje tajemnicą. W pierwszym kwartale 2025 roku wirtualni rolnicy mogą wypatrywać również dodatkowej darmowej zawartości do FSA 25 oraz premiery gry Farming Simulator VR, która zaplanowana została na 28 lutego. Udostępniona przez twórców grafika zdradza, że za kilka miesięcy do produkcji trafi jeszcze więcej zawartości, w tym wyczekiwana przez fanów modyfikacja wprowadzająca rolnictwo precyzyjne. Ogłoszenie laboratoriów Battlefielda, czyli platformy, gdzie odbywają się testy siódmej odsłony serii, cieszy się niezwykłą popularnością. Chętnych graczy jest mnóstwo, dlatego twórcy zdradzili, jak mocnym komputerem należy dysponować, aby bawić się jak najlepiej. Minimalne wymagania sprzętowe to przynajmniej procesor Intel Core i5 8400, karta graficzna Nvidia GeForce RTX 2060 oraz 16 GB pamięci RAM. Zalecane to już wymóg w postaci procesora Intel Core i7 10700 i karty Nvidia GeForce RTX 3060 Ti. Należy jednak tutaj od razu zaznaczyć, że są to wymagania wyłącznie na potrzeby testów, a oficjalne wymagania BFA 7 mogą być zupełnie inne. Przy okazji z najnowszego podsumowania finansowego firmy EA dowiedzieliśmy się też, że gra ma zadebiutować przed 1 kwietnia 2026 roku.
THQ Nordic ogłosiło wczoraj, że Wreckfest 2 zadebiutuje we wczesnym dostępie 20 marca 2025 roku. Fiński deweloper Bugbear ujawnił dodatkowe szczegóły dotyczące gry i zaprezentował kolejny intensywny trailer. Produkcja kontynuuje tradycję pierwszej części, oferując widowiskowe wyścigi wraków na asfaltowo-szutrowych trasach z zaawansowanym modelem zniszczeń i jeszcze większą skalą destrukcji. Na potrzeby sequela deweloperzy znacznie usprawnili silnik fizyczny, dzięki czemu kolizje mają być absolutną masakrą na kółkach, a uszkodzenia aut mają być bardziej złożone i realistyczne. Gracze ponownie wezmą udział w brutalnych wyścigach i demolce na arenach, walcząc o przetrwanie w starciach z maksymalnie 23 przeciwnikami. Wczesny dostęp na starcie ma zawierać standardowe tryby gry, wyścigi, derby i tryb wieloosobowy. Nieco później czekają na nas także odnowiony względem jedynki tryb kariery oraz specjalne turnieje. Jak zauważył serwis Eurogamer, strona japońskiego studia PlatinumGames zawierała informacje o 22 tytułach wydanych przez studio od chwili jego założenia w 2006 roku. Tymczasem po zmianach w zakładce Prace wymieniono tylko 8 projektów, włącznie z Ninja Gaiden 4, powstającym we współpracy z zespołem Team Ninja. Produkcje pokroju Mad World, Star Fox Zero czy Babylon's Fall zostały niejako wymazane z historii PlatinumGames. Były reżyser kreatywny w studiu PlatinumGames Jean-Pierre skrytykował dewelopera za wymazanie własnej historii ze swojej oficjalnej strony internetowej i poczuł się tym głęboko urażony. Ciężko powiedzieć, co spowodowało, że japoński deweloper zdecydował się na swojej stronie ukryć dawne projekty, ale całkiem możliwe, że wcale nie zrobił tego złośliwie, a tylko po to, żeby zaznaczyć najnowsze i nadchodzące produkcje. I to tyle na dziś. Czy wiecie, że w 1868 roku w Pułtusku spadł meteoryt? Jego największe okazy o masie około 8 do 9 kg znajdują się w londyńskim British Museum i Muzeum Ziemi Pan w Warszawie. A co do mojego stroju dzisiaj, to chyba niektórzy już domyślają się, jaka seria powraca. Się nie żegnamy, do zobaczenia niebawem.